Dzień doberek, dzień doberek, drodzy widzowie, witam was serdecznie po weekendzie, poniedziałeczek, 8:50, my jedziemy właśnie do Liberca na rozładuneczek. No i taka ciekawostka, w piątek udało mi się zjechać do domu normalnie, byliśmy o 17:15, ale niestety o 30 minut przekroczyłem czas jazdy dzienny, 9-godzinny czas jazdy dzienny, nie miałem żadnej dychy. Spowodowane tym zostało, że nie spodziewałem się, że będzie, kurde, będą jakiekolwiek problemy. Na landówce, kurczę, póki nie wjechałem na D10 do Mlada Bolesław, był wypadek. Objeżdżaliśmy ten wypadek, policja kierowała ruchem. No i w Libercu wmontowałem się w korek przed samym zjazdem już na tą drogę, co właśnie teraz jedziemy do autobany. No i tak wyszło, no ale trudno, życie. 30 minut nie ma tragedii dla mnie. Wydruk pięknie opisany i mogłem być, kurde, normalnie w domciu o 17, a nie w kabinie siedzieć do 19, do 20 siedzieć w kabinie i czekać, jak mi wyjdzie pauza, żeby o tej 19, 20 ruszyć w kierunku domu. Chociaż udało mi się w piątek. Wiem, że jest to możliwe na tych nockach, co ja robię, jest możliwe zjechania do tej 17 do domu, normalnie, legalnie. Jest to możliwe, dobrze trzeba to wszystko zakombinować i jest to do zrealizowania. Właśnie jedziemy, mamy jeszcze 14 km do rozładunku, załadunku w Libercu, w Bohemii. No i co? I będzie gras, Magna. Po drodze, kurde, autko trzeba będzie umyć, bo już jest tak zakurzone po tych, kurde, po miesiącu czasu, no bo tak przeanalizowałem, że na początku lutego myłem samochód. A już jest marzec. 6 marzec, a auto, kurde, brudne. Aż nie chce się patrzeć. Oj, no i tak to właśnie wygląda. Znowu, kurde, przez weekend śniegiem posypało. Masakra z tą pogodą. Tu jak jechałem w piątek było zielono, no a teraz właśnie widzimy, że jest biało, czyli weekend dobrze sypało znów. No nic, uroki, uroki, kurde, pogody. Co poradzimy, nic na to nie poradzimy, trzeba, kurde, orać i tyle. No i w międzyczasie, moi drodzy, zasubskrybujcie kanał. Będzie mi bardzo niezmiernie miło. No.
I elegancio, o, sierściuszek nas stoi, brudny, uwalony. Zameldowani jesteśmy, musimy poczekać. Może być tak, że zaraz nas wezmą, może być tak, że odstoimy sobie w kolejeczce. Trzy auta są przede mną, jedno jest na placu. O, wszystko jest możliwe. A odstępy mają takie porobione jak ja pierdniczę, nie? Jakby mieli gdzieś zaraz wyjeżdżać. Co się patrzysz, baranie. Dobra, robię pauzę. Wjechał ten, co jest za mną, no i teraz nie wiem, czy my będziemy wjeżdżać, czy jak to właśnie będzie wyglądało. Banan! Ale nie widzę tu żadnego dziadka, więc chyba tylko tyle, że podjedziemy sobie do przodu. I uwaga, wyszedł ochroniarz, ta mu każą wjeżdżać. My sobie tylko podjedziemy do przodu. Ja pierdzielę. Godzina 15 po 10 i my się tylko tak przesuwamy. A, jeszcze powietrza nie mam. Ja pierdyle. Co za kuźwa. No i my sobie tak tylko się przesuwamy do przodu. Może za chwilę będziemy wjeżdżać, jak go zrzucą. Nie wiem, zobaczymy. No dobra, gasimy znowu furę. I znowu możemy sobie w gierkę pograć. O, ten co był przede mną właśnie wyjeżdża. Ciekawe, czy nas teraz, kurde, dziadzio weźmie. Za mną widzę, że stoi też jeszcze jeden. No, zobaczymy, jak to będzie właśnie wyglądało. Mam nadzieję, że teraz mnie, że tak powiem, wezmą. Miło by było. Nie mówię, że nie. Nie mówię, że tak. Kurde mole. Normalnie już tu można powiedzieć, że prawie że 2 godziny stoimy. Tak. No, 2 godziny. Od 9 tu stoimy. Ja pierdzielę. Szlaban zamknięty. Nie wiem, czy mogę jechać, czy nie. Dziadzio po mnie nie idzie w ogóle. A i jeszcze palucha wsadziłem do kamery. Coraz lepiej.
Miło by było, jakby mnie kurde wzięli teraz. Nie ukrywam tego faktu, ale na razie, że tak powiem, jest cisza. No, szlaban zamknięty. Dziadzia nie wychodzi po mnie. Kurde, i nie wiem co teraz. Masakra jakakolwiek. Moi drodzy, się wszystko rozwiązało. Dlaczego ja tyle odczekałem, żeby wjechać? Bo oni mieli po prostu na mnie, że tak można powiedzieć, wysrane. Bo okazało się, że oni mnie dzisiaj, kurde, na straż do Grazu nie ładują. Dopiero od jutra ładują. A że ja mam mieć dniówki, to dopiero byłbym ładowany w środę. Oj, zapomnieli mi tylko kuźwa o tym powiedzieć. Bo tak to bym sobie tu w środę przyjechał. Ale dzwoniłem do biura, to powiedzieli mi to w ten sposób, że oni nic mi nie mówili, żebym przyjechał tu w poniedziałek się zrzucić, wyjechał gdzieś, stanął, bo oni coś będą szukać, jakiegoś kruciaka, jak to się mówi. Będą mi szukać, żebym się dzisiaj załadował, jutro się zrzucił, we wtorek żebym się zrzucił, we wtorek się załadował, gdzieś tu się wrócił, zrzucił się na środę i do Liberca na załadunek tych pojemników do Austrii. No, zajebiście. A już wiem, że mają problem, żeby mi cokolwiek znaleźć, bo szukają od piątku. I teraz jak powiedziałem im, że jestem rozładowany, że nic nie mam, no to oni mówią, że będą szukać, ale jest ciężko. Ale żebym dziś sobie stanął i poczekał. Zajebiście, nie? Zapomnieli mnie o tym fakcie poinformować. Masakra. No nic, idziemy oczekiwać. Ja pierniczę, jeszcze zaczęło to śniegiem pruszyć. Tam są budynki. O, teraz coś widać. Tam są budynki, tam będziemy się ładować. Mamy dwa, tam się będziemy właśnie ładować. O godzinie, nie wiem, 4 godziny jakoś odstałem. O 12 stamtąd ten. O 12? Tak, o 12 żeśmy, kurde, stanęli na pauzie. Kurde, tu nic nie widać. Patrzcie, tu nic nie widać. O 12 żeśmy stanęli na pauzie. W pół do czwartej dostaliśmy zlecenie. Mamy dwa załadunki w Czechach i z tym jedziemy, ale jutro się dowiecie. Dobra, ja idę zrobić sobie jakąś kolację. Kurde, masakra.
Masakra. Jutro mamy dwa załadunki, że tak powiem. O, masakra. Dobra, lekcje mamy zrobione już. Możemy, że tak powiem, zasłaniać sobie firaneczki. No i cóż, jutro, kurde, o 6 pobudka, że tak powiem. Trzeba będzie z kawusie wypić. Ale póki tak się, kuźwa, co tu się dzieje znowu, jak zwykle. A, ja herbaty nie mam, dobra. Kurde mole. O, tu już mamy chleb przygotowany. Oj, przez te kurde nudy. To kurczę. Uff. Dzień doberek, witam was, moi drodzy. Serdecznie. We wtorkowy poranek. Ja pierdzielę. Kibelek postawili. Grunt, że jest śmietnik, to sobie, że tak powiem, śmietnik wyrzucimy. Trochę, kurde, wczoraj postraszyło śniegiem. O kurwa, czekajcie. Śmieci wyrzucone, autka sobie pięknie stoją. Pałzunie, co niektórzy robią. Nasz sierściuch tu stoi. Ciekawe, co tu było. Jakiś plac zrobili. Bo ziemia jest. I tak dalej. Zaraz 7 wybije, to weźmiemy się za robotę. Tam za te torowisko, tu jest torowisko, za te torowisko musimy gdzieś tam wzdłuż tego ogrodzenia, widziałem na goglach, jechać. No i tam, gdzie te budynki, wczoraj wam pokazywałem, ale było ciemno, tam gdzieś jest mój załadunek. O, masakra. Zimno. O, wiecie co? Patrzcie, co jest na kominie. Nie wiem, czy to uchwyci. Kogel. I według map, jak patrzałem, to tutaj robią naczepy Kogela. Ale jaja, może jakąś kogelkę sobie weźmiemy. A nie kuźwa Schwarzmüllera. A nie, przepraszam bardzo, Kronę mamy. <laughs> Dobra, ja i tak już wcześniej, kurde, chodziłem za potrzebami, to i tak już oględziny zrobiłem samochodu, więc jest wszystko ok. Co? Tu się załadujemy. Jakieś 40 km mamy do lotu na kolejny załadunek. Tam mamy załadować jakieś, kurde, niby tylko dwa pojemniki. Tu mamy ładować 57 pojemników, a tam mamy niby doładować dwa pojemniki. Więc szczerze nie wiem, o co kaman, ale dobra. Uff, piękna pogoda. Ja sobie na spokojnie pajurkę przypalę. Jeszcze mamy 18 minut do 7.
Dobrze, że jednak wczoraj sobie tutaj przyjechałem, bo byłem pewien, że tutaj będzie problem z miejscem, ale na goglach właśnie wyhaczyłem, że... Bo my stamtąd przyjechaliśmy. No tak, stamtąd, za tym pojemnikiem jest droga. I widziałem na goglach właśnie tu taki szruter i dwa auta niby, że narysowane były. To mówię, że zaryzykuję. No i bardzo dobrze, bo uruchomię sobie tacho, to tylko parę metrów sobie podjedziemy na załaduneczek i nie stracimy dojazdu tutaj żadnego. To nie są właśnie Niemcy, że kurde firmy gdzieś przy autostradach, gdzieś blisko. To są Czechy, kurde. W Czechach są kurde poukrywane te firmy, tak jak i w Polsce. <laughs> Dobra. Dobra, idę do auta, bo jednak jest zimno. Masakra, co tu się dzieje? Nie wiedziałem, czy tu kurde się podjeżdża, gdzie ten kurde tutaj kolega stoi, czeski. Pojechałem tam daleko, gdzie busik stoi, bo tam jest, o właśnie, tam jest biuro. To dobrze, bo chociaż sobie z buta nie chodziłem. Jesteśmy ogólnie tak, powiem wam, zameldowani. I temat wygląda taki, że przez tą bramę, co tutaj się kurde wjeżdża, to trzeba będzie wjechać. Tak objechać tą halę dookoła, że musimy się znaleźć przed tym budynkiem. Tam o, gdzie jest ten napis, to tam będziemy w środku ładowani. Ale jak ja to widziałem na kurde kamerach, jak on mi pokazywał, to siwy dym normalnie, żeby tam dojechać. No co, kiedy będę wjeżdżał? Jak przyjdzie mi SMS albo do mnie zadzwonią, że mogę podjeżdżać, więc oczekiwanie mamy. Masakra jakaś, no nic, trudno. Moi drodzy, temat wygląda tak, że iż mianowicie tu już jeden wjechał, my czekamy dalej. Tu mamy mapkę, moi drodzy, i to, co on do mnie gadał, już tu widzę. Tam będzie niewidoczne, ale tam 1,9 na samej górze. O, jest, ostrość. Tam jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Później mamy wjechać tutaj, kurde, gdzie jest ta dwójka albo trójka, w dół. O, tu pojechać w dół, tu pojechać w dół. 7, 9. Pojechać tu, tu będziemy mieli ten pojemniczek, budyneczek, tu i my wjeżdżamy do hali, a tu jest ta wartownia, czyli koło tego napisu, co wam pokazywałem, to tam będziemy się ładować. No, tak to właśnie wygląda. Czat Kommandos, Bundeswehra. Cóż, oznaczenia jakie mają? Kamizeleczka, buty robocze, pojemniki do śmietnika, okulary, <laughs> nie wiem po co, 3,5 tony, nie wiem, co jest z tym kołem związane.
Jeśli ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Dobra, a my sobie czekamy. Dobra, moi drodzy, my jesteśmy już załadowani. Właśnie nam się brama otwiera do wyjazdu. No i co? No i jeszcze nam zostało 50 km teraz do lotu na drugi doładunek. Tam mamy załadować dwa pojemniki. Nie wiem po co. To jest bez sensu. 8:20 żeśmy zaczęli rozładunek, 9:05 żeśmy go zakończyli. No i dobra, wyjeżdżamy z tego burdello. Wyjeżdżamy z tego burdello, bum bum. Ja sobie pojadę tutaj w lewo, bo muszę zajechać na tego parkinga, co tam żem stał. 49 km mamy, dobra. Fuo, nikogo nie ma pod bramą? Rumun nie chciał się przesunąć? Sobie? Wysrane. No, nic dziwnego. Tu kurde co? Pepiczek. O, Czechy, Szwecja, na Szwecję lata. Okej. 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 Masakra. Dobra, 50 km mamy do drugiego załadunku, <laughs> do ładunku. No i będziemy lecieć. Jak się załaduje, to powiem wam, gdzie jedziemy, bo coś innego będzie. W końcu na coś innego sobie trafimy. A co? My już jesteśmy na miejscu doładunkowym dwóch palet i czekamy. I w sumie już czekamy, że tak powiem. A ja sobie za ten czas klamry tu chyba nie dociągnąłem gdzieś. O, mamy luźne klamry. Ja sobie zaraz klamry dopnę. I właśnie już dwie paletki przyjechały. Facio nam tutaj je pięknie ładuje. Że tak można powiedzieć, że jestem już załadowany. Dwie paletki mi załadowali. I co? I potrzebuję to pasem spiąć. Kurwa. Jak zwykle, jak na złość. Jak na złość. Muszę sobie drzwi zamknąć, bo inaczej ja przecież tego nie zrobię. I otworzyć sobie lewą stronę. Masakra. Kuźwa. Jeszcze tu hałasują. Ale to nic akurat. To jest dobrze, bo ja sobie na nowo, że tak powiem, paski sobie kurde ponaciągam z jednej i z drugiej strony. I to mi fajnie, niezmiernie będzie miło.
Kuźwa. A patent jest taki, że jedną ręką tego nie otworzę. O, elegancio. Z prawej strony sobie paski już naciągałem. Tutaj już mamy drzwi pozamykane. Pasa mamy przełożonego na pojemniki, więc możemy wklepywać adres i lecimy na Francję, moi drodzy. Tak jest, usłyszeliście bardzo dobrze. Lecimy dla odmiany na Francję. Jutro mamy rozładunek w granicach 14, około 14, więc mamy co dreptać. Zaraz będę wiedział, ile dokładnie kilometrów będziemy mieli do dreptania i gdzie dolecimy. Będę